W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj, kiedy świętujemy ostateczne zwycięstwo Andrzeja Boboli, przypominamy sobie to jego okrutne męczeństwo. Z powodu prawdziwej wiary był on za przykładem Pana Jezusa biczowany, uwieńczony ostrą koroną, ciężko spoliczkowany. Potem nawet wylupiono mu oko, ścięto skórę i przypalano oraz rozcierano powstałe rany. Nawet tego nie wystarczyło tym oprawcom, potem odcięto mu uszy, nos i wargi, wyciągnięto język, język, wbito szydlo w serce i właśnie z tego powodu było to jedno z takich najokrutniejszych męczeństw w całej historii chrześcijaństwa. Bardzo mało nawet kto z tych słynnych męczenników wycierpiał to, co wycierpiał święty Andrzej Bobola w dniu swojego męczeństwa. I dlatego w związku z tym możemy sobie przypomnieć, drodzy wierni, że męczeństwo to przejawia się przez to, że ktoś świadczy o wierze w Chrystusa, która uczy nas porzucić rzeczy widzialne ze względu na rzeczy niewidzialne. Dlatego do męczeństwa należy to, że człowiek daje świadectwo wiary, pokazując czynem, że porzuca wszystkie obecne rzeczy, aby uzyskać niewidzialne dobra, które nadejdą. Więc męczeństwo to jest pewien czyn zewnętrzny, przez który właśnie człowiek pokazuje tą swoją wiarę wewnętrzną, to swoje wewnętrzne przekonanie. A dopóki człowiek zachowuje życie ciała, on jeszcze nie pokazuje czynem, że porzuca wszystkie rzeczy związane z ciałem. Więc wtedy jeszcze coś pozostaje, co człowiek jakby zatrzyma dla samego siebie. Przecież ludzie często woleliby raczej stracić swoich krewnych i wszystko, co posiadają, a nawet cierpieć ból cielesny, niżeli stracić własne życie. Tak cenne normalnie jest dla każdego z nas nasze życie, dane też przez Pana Boga. Więc tutaj do takiego doskonałego męczeństwa należy, aby człowiek cierpiał śmierć ze względu na Chrystusa. I tak męczennicy, cierpiąc w ciele aż do śmierci, dają świadectwo prawdzie. I to nie jakiejkolwiek prawdzie, ale prawdzie, która została nam objawiona przez Chrystusa. I dlatego męczennicy Chrystusa są Jego świadkami, bo oni właśnie w taki sposób widzialny, zewnętrzny dali świadectwo o prawdzie Chrystusa. I widzimy, że oni oddają życie za wiarę w Jezusa Chrystusa, a ta wiara obejmuje właśnie nie tylko wewnętrzne przekonanie, co oczywiście jest niezbędne, ale właśnie też obejmuje i, i te, to zewnętrzne wyznanie. I to wyznanie wyraża się nie tylko słowami, ale także uczynkami, przez które człowiek pokazuje, że ma wiarę. I widzimy to wszystko właśnie u świętego Andrzeja Boboli. Właśnie to wszystko on naprawdę wypełnił w dzień swojego męczeństwa, który podczas tych wielkich tortur modlił się do Jezusa i Maryi, też przebaczył swoim katom, nawet zachęcał ich po ojcowsku, aby powrócili do prawdziwej wiary. Więc te cnoty, które tutaj święty Andrzej praktykował, to naprawdę są niesamowicie heroiczne. On nie tylko daje to świadectwo, ale nawet dalej po ojcowsku stara się nawrócić tych swoich katów. Więc tutaj jest szczyt już tych cnót u świętego Andrzeja. Ale teraz, kiedy z okazji tego święta zachwycamy się takimi jego cnotami, możemy zobaczyć, że taki wielki szczyt u świętego Andrzeja w dniu jego męczeństwa był po prostu logicznym końcem całego życia świętego Andrzeja. To nie był jakiś przypadek, że święty Andrzej dostał właśnie taką łaskę od Pana Boga, tak go wychwalić w ostatni dzień swojego życia, ale to było logicznym następstwem, jak całe życie prowadził święty Andrzej. Do tego szczytu doszedł Andrzej tak naprawdę po długiej, wytrwałej i ofiarnej pracy całego swojego życia. Już od wczesnych lat zwalczał on swoje zachcianki, więc praktykował tą zdrową ascezę. W szkole był pobożny, gorliwy i wzorowy, a potem, żeby jak najbliżej naśladować Pana Jezusa, wybrał życie zakonne i wtedy miał wielki zapał, aby pracować dla Królestwa Bożego i, i wtedy według metody świętego Ignacego Loyoli wykorzeniał swoje wady. Właśnie na, te, na tym początku swojego życia zakonnego on wykorzeniał to, co jeszcze było trochę przeszkodą do prawdziwej służby Panu Bogu. Albowiem z natury Andrzej był takiego silnego temperamentu, co pochodziło też z jego rodziny, więc czasami on był takim porywczym, niecierpliwym, uporczywym, po prostu miał takie naturalne cechy swojego charakteru. Ale z pomocą łaski udało mu się opanować swoją naturę i później już jako duszpasterz wszystkich traktował z wyrozumiałością, uprzejmością, miłością i dobrotliwością. A swój taki nadal silny temperament już kierował na służbę Bożą. I w taki sposób widzimy, jak, jak ta łaska naprawdę zdzielała ten cud, opierając się na naturze świętego Andrzeja. I praktykował twardą też pokutę i bardzo, bardzo intensywnie pracował jako kapłan. Miał też szczególne nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu i do Matki Bożej. A już kiedy na Kresach Wschodnich wiara katolicka została gwałtownie zaatakowana, to on specjalnie udał się tam, aby ją bronić. I nawet wtedy już kiedy udał się do, do tego miejsca, to miał świadomość, że udał się tak naprawdę na ewentualne męczeństwo. Więc już było to pewne męczeństwo nawet w jego, jego sercu, on już jakby z góry się zgadzał na to, co może się wydarzyć. I właśnie już w, tam na wschodzie zasłynął z tego, że wielu prawosławnych schizmatyków uzyskał do prawdziwej wiary. Więc kiedy szesnastego maja napadli na jego kozacy, to święty Andrzej tak naprawdę już był na szczycie swoich cnót. Więc to zewnętrzne krwawe męczeństwo było po prostu taką koroną, którą Bóg Andrzeja obdarzył po długoletnim takim białym męczeństwie. Właśnie tym białym męczeństwie wyparcie się służby Pana Boga, właśnie To, to już było pewne męczeństwo dla Andrzeja i, i potem już to krwawe męczeństwo to było tylko koroną tego wszystkiego, co już było wcześniej w jego życiu. Więc widzimy, że w tym białym męczeństwie, gdzie Andrzej nauczył się samozaparcia z miłości do Pana Jezusa, aby niosąc wąską drogą swój krzyż zbawić własną i inne dusze, właśnie to, to białe męczeństwo przygotowało go do tego ostatniego dnia jego życia. Więc kiedy teraz patrzymy na nas, drodzy wierni, to nie wiemy, czy komuś z nas da Pan Jezus zaszczyt przelać krew za Niego, tak jak dał to świętemu Andrzejowi, ale w każdym razie jest pewne, że od każdego z nas chce Pan Jezus świadectwa w tym bezbożnym świecie, w którym teraz żyjemy. Aby żyć prawdziwie katolickim życiem, trzeba przejść, jeśli nie krwawe, to właśnie przynajmniej to białe męczeństwo. Ale wiemy też, że Pan Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru, jak nas przekonuje Pismo Święte. I chociaż w oczach świata kozacy byli silniejsi od świętego Andrzeja, to ich triumf był bardzo krótkotrwały. To święty Andrzej, prześladowany ze względu na Pana Jezusa, odniósł prawdziwe zwycięstwo i triumf, który trwa przez całą wieczność. I więc niech taka nadzieja pobudzi nas do naśladowania tych cnót świętego Andrzeja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.